Anna Kamieńska w Nieparyżu i gdzie indziej. Rozdział szósty, w którym pan Michaś ma zamiar z rozpaczy utopić się albo udać się do gdzieniebądź. Utopię się, myślał pan Michaś, stojąc na brzegu rowu, w którym ciekła błotnista stróżka obramowana niezapominajkami i kaczeńcami. Utopię się, myślał i tymczasem kopnął do strumienia kamyk. Kamyk chlupnął i ugrzązł na dnie. Skoczyła przerażona żaba i zachwiały się na brzegu łopuchy. Trzeba przyznać, że pan Michaś, będąc w rozpaczy, nie pomyślał o tym, że w tak płytkim, żabim bajorku trudno mu się będzie utopić. Bądź co bądź, nie jest taki mały. Ale fakt, że utopił się kamień, uspokajał trochę wzburzony umysł pana Michasia, zupełnie jakby to był właśnie ten kamień z jego serca. Świat zaczął nagle nabierać swoich zwykłych, przyjemnych barw. Żabie bajorko zapluskało i zalśniło jak zdjęty z haczyka szczupak. Trawa mokra jeszcze od rannego deszczu zabłysła lśniącymi piórkami, a w trawie tak to prawdziwy konik polny. Skoczył z kępki na kępkę i pocierając skrzydełka, szykował się już do wieczornego koncertu. Nie będę jadł kolacji, nie utopię się, ale udam się gdzieniebądź, postanowił nagle pan Michaś. Wszędzie się chodzi, jeździ, ale gdzieniebądź znajduje się przecież bardzo daleko. Do gdzieniebądź trzeba się udawać. To rozpaczliwe postanowienie znowu na chwilę przesłoniło świat gęstym cieniem. Wielka szara chmura nadciągnęła i zalała łąkę szarym mrokiem. Ale jeszcze nie jutro. Słońce zaczęło przebłyskiwać. Jutro nie mogę, jutro kazała przyjść Hania. Słońce zabłysło. Hania o szóstej rano. Dlaczego tak wcześnie? Słońce przyćmiło się. Więc będzie można udać się do gdzieniebądź po obiedzie. Chmura wraz z cieniem wróciła. Jutro po obiedzie jest daleko. Słońce wybłysło na nowo. Ale tak już było blisko zachodu. Bums. Zapadło za horyzont. Różowe ptaki chmur, wyciągnąwszy długie szyje i rozportarłszy skrzydła, płynęły długim kluczem wzdłuż horyzontu. Rozdział siódmy. Dziwne spotkanie w muszli koncertowej.
Wypędzić pana Michasia z domu przed godziną szóstą rano, nawet gdyby była piękna pogoda i gdyby żadne gdzie nie bądź nie wyłaniało się z popołudniowej przyszłości, to chyba niemożliwe. Mówiąc delikatnie, pan Michaś przy wszystkich swoich zaletach odznaczał się charakterem hmm, raczej lubiącym ranne spanie i wylegiwanie się. Czyżby był śpiochem? O, czasami. A któż właściwie nim nie jest? A tu i pogody nie ma, niebo ołowiane wisi nad miastem i program dnia budzi nieokreślony lęk. Pan Michaś zrywa się, wygląda przez zapotniałe szyby. Gdyby nie ten pan Ryś, bo to na pewno jego dotyczy, gwizdałby sobie na dziewczynę, co każe zrywać się o szóstej rano. A może ona nie przyjdzie? E, pośpię jeszcze. A cóż będzie, jak przyjdzie i nie zobaczy mnie? Powie, że tchórz, zląkł się rannej godziny i pochmurnego nieba. Jak dobrze zbiegać z góry alejkami pustego jeszcze parku. Mądrze ten park jest obmyślany. Ani jedna alejka nie drepcze grzecznie, równiutko, ale wszystkie albo się wspinają w górę, albo lecą z pieca na łeb, albo wiszą nad urwiskiem. A oto już widać muszlę koncertową. Na samym dnie tej pofałdowanej miski, w której leży park. Mokre krzesła stoją rzędami. Tu i ówdzie wywrócone krzesło podnosi w górę nogi, jak wielki żuk. Wyżej wznosi się półokrągła estrada pod falistym dachem. Puste deski sceny wyglądają wyczekująco. Oto za chwilę wyjdzie rycerz w zbroi, okryty purpurowym płaszczem i rozkładając ręce szerokim gestem zagrzmi. O, ty! W tej samej chwili na pustą, wyczekującą scenę koncertowej muszli wyszedł rzeczywiście rycerz w zbroi, okryty purpurowym płaszczem i rozkładając ręce szerokim gestem zagrzmiał. Do gruntu serca przebity, niespodziewanym nigdy, a śmiertelnym sztychem. Pan Michaś obejrzał się i zobaczył, że gałęzie kasztana chwieją się potakująco. Nim przetarł oczy, aby stwierdzić, że nie śni, wbiegła na scenę Hania i pociągnęła rycerza za połę purpurowego płaszcza. Dziadziu, czy musimy się bawić w teatr?
Równo miłość i honor każą sobie płacić. Ten mścić ojca, a tamta kochanki nie tracić. Dziaduniu, przestań w tej chwili. Pan Michaś nie wie, że jesteś Rodrygiem. Ten mi rozrania serce, tamta trzyma rękę. Muszę albo miłości wiernej chybić toru, albo żyć bez honoru. Pan Michaś, przedzierając się przez rzędy ławek, dotarł już do samej sceny. Rycerz w purpurowym płaszczu dostrzegł go i wyciągnął ramię w jego kierunku. Pan Michaś ukłonił się grzecznie. Giermku, gdy ranne słońce groty swoje wyśle, ruszymy. Siodłaj konie, podaj mi przyłbicę. Pan Michaś stropił się, bo nie wiedział, co odpowiedzieć, ale to właśnie słońce przedarło się przez chmury i jego ranne groty padały na deski teatru. Pan Michaś obejrzał się, jakby szukał pod drzewem owych koni, które miał osiodłać. Dwie szkapy pasły się na wzgórzu pod drzewami. Obie były maści kasztanowej, tylko grzywy i ogony miały płowe. Rozdział ósmy, w którym zaczyna się wyprawa pana Michasia i pana Rysia. Konie szły stępa, wybierając co najgęstsze trawy. Szkapa pana Michasia nic nie robiła sobie ze swojego ciężaru, którym był właśnie pan Michaś, ale gdy napotkała kępę soczystej trawy, stawała i posilała się spokojnie, kładąc po sobie włochate uszy. Wówczas nogi pana Michasia przestawały dyndać, cały jego tułów przechylał się do przodu i pan Michaś by fiknął kozła w trawy przez łeb konia, gdyby nie uczepił się płowej grzywy. Jak ta grzywa pachniała koniem, jaka była szorstka i gęsta. Rumak pana Rysia zdradzał odmienny charakter. Pląsał pod jeźdźcem jak prawdziwy rumak, denerwował się. Może zbroja pana Rysia ugniatała mu grzbiet, może kłuła go wstrętna końska mucha. Rumak szedł kilka kroków, to znów wierzgał tylnymi nogami i okręcał się, jakby chciał złapać pyskiem własny ogon. Konie mają różne obyczaje i różne charaktery. Nie znajdzie się przecież także dwóch jednakowych ludzi. Pan Ryś i pan Michaś jechali oto na swoją wielką wyprawę, ale myśli ich i zamiary były różne. Pan Ryś siedział na koniu pewnie. Był sobą.
Był rycerzem i co do tego nie było najmniejszych wątpliwości. Jego pierś opinał wspaniały pancerz, a wąsy zwisały groźnie i wojowniczo. Pan Ryś poskramiał swego rumaka, jakby jechał naprzód. To zawracał, aby dotrzymać kroku żarłocznej szkapie pana Michasia i śpiewał sobie jakąś pieśń złożoną z samych okrzyków. Ho, ho, hej, hej! Pan Michaś zaś ciągle myślał, ciągle rozmyślał, ciągle się czegoś domyślał i jednocześnie czuł, jak to mu przeszkadza. Gdzie, po co, na co? Przebiegały mu po głowie myśli jak błyskawice. Jeszcze dobrze, póki znajdowali się w obrębie miejskiego parku i póki zza ostatniej kępy drzew powiewała ku nim biała chusteczka Hani. Ale park dawno się skończył. Teraz wjechali na łąkę, za którą ciemniała gęsta ściana lasu. Pan Michaś był w swoim domowym, podniszczonym ubraniu. Patrząc na czarną bryłę lasu, przypomniał sobie, że nie ma broni, jeśli nie liczyć starego wiecznego pióra zatkanego w kieszonce. A w bocznej kieszeni? Korzystając z tego, że szkapa zabrnęła w jakąś smaczniejszą, jakby się zdawało, kępę ziół, pan Michaś wsunął rękę do kieszeni i zbadał wartość swego ekwipunku. Brudna chustka do nosa, gumka od atramentu, sznurek, który zawsze może się przydać, kasztan jeden, drugi, jakiś papierek, ach, to pewnie bilet tramwajowy. Odnalazłszy w kieszeni kasztany, pan Michaś ucieszył się i przytrzymał je w ręce. Od kasztanów przepływała mu w serce siła i otucha. Cokolwiek się zdarzy, lepsze niż spoczywać na dnie płynącego grząskiego kanału pełnego żab. To, ku czemu pan Ryś mnie prowadzi, może być tylko wielkie, wspaniałe i oszałamiające. A przecież na kolację wrócimy do domu. Hania obiecała upiec szarlotkę. Uspokoiwszy tak swoje wzburzone myśli, pan Michaś szarpnął za uzdę swego konia i ścisnął nogami jego brzuch. Szkapa odwróciła łeb i łypnęła na pana Michasia zdziwionym okiem. Spojrzała i w oku tym zadrgała nagle iskierka uśmiechu i złośliwości. Chcesz, pokażę ci, co potrafię. Uniosła szyję, zarżała i pomknęła, unosząc na grzbiecie pana Michasia, który ledwo zdążył chwycić się grzywy.
Wiatr, wiatr, pęd. Migają pierwsze drzewa lasu, łomocą gałęzie, grudki ziemi biją po plecach. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Las jest teraz jak ekran w kinie, gdy się siedzi zbyt blisko. Wszystko miga, ucieka, drga, skacze. Nagle koń zarył się w ziemię, stanął. Pan Michaś przytrzymywał rękami głowę, bo zdawało mu się, że głowa rozpędzona poturla się sama pod drzewa. Spojrzał. U nóg konia leżał człowiek, nieruchomy, może martwy. Rozdział dziesiąty, w którym na próżno usiłujemy dociec, kim był nieznajomy. Pan Ryś już zeskoczył z konia i nachylił się nad nieznajomym. Prędko, wody! Krzyknął pan Ryś. Pan Michaś zsunął się ze swojego wierzchowca i wziąwszy z ręki pana Rysia jego stalowy hełm, zapuścił się w zarośla. Oto i strumyk. Sączył się cichutko wśród trawy, ale woda jest zimna i czysta. Gdy pan Michaś wrócił z wodą, nieznajomy już otwierał oczy. Pan Michaś prysnął mu w twarz, a potem przytknął mu hełm do warg i wlał w usta trochę wody. Nieznajomy obudził się na dobre, usiadł i rozejrzał się dookoła. Już poszli? Odezwał się jakby z lękiem. Kto? Zapytali jednocześnie pan Ryś i pan Michaś. Oni. Jacy oni? Jak to on, my, wy, oni? Wyrecytował nieznajomy, który wstając otrzepywał właśnie ubranie. Kim jesteście, człowieku? Zapytał pan Ryś. Pytanie wasze jest odpowiedzią, odrzekł zagadkowy nieznajomy. L'homme, der Mensch, homo, recytował, wypiąwszy pierś. To znaczy, że jesteście człowiekiem. Ale jak brzmi wasze imię? Moje imię brzmi tak, jak podobało się moim rodzicom. A jak podobało się czcigodnym rodzicom? Tak właśnie mnie wołają. Skoro nie chcesz zdradzić swojego imienia, powiedzcie przynajmniej, skąd wzięliście się na tej łące i jak to się stało, że znaleźliśmy was tu półżywego, leżącego na ziemi? Pytał dalej Ryś, a jego łagodna, dobroduszna twarz zaczynała marszczyć się od gniewu. Voilà! Czyli oto. Po prostu spałem, drodzy panowie. Czyż celem waszej podróży, a może celem waszego życia jest budzić nieznajomych napotkanych na drodze? Odradzam wam to na przyszłość. Nie należy to raczej do dobrego tonu, czyli bon tonu. Która godzina? Spytał nagle. What o'clock is? Quelle heure est-il? Który czas? Pytał dalej nieznajomy, podnosząc z trawy jakieś zawiniątko w czerwonej chustce.
Pan Ryś spojrzał w górę i odczytał godzinę z położenia słońca. Siódma dwadzieścia siedem i pół minuty. W takim razie na mnie czas, krzyknął nieznajomy, zakręcił się na pięcie i ruszył przed siebie w kierunku lasu. Gdy wchodził w zarośla, odwrócił się jeszcze raz i podniósł do góry swoje czerwone zawiniątko. Jestem arrivederci. Do widzenia, zawołał. Nagle podejrzenie przemknęło przez głowę pana Michasia. Rozdział dziesiąty. Rozmyślania o celu życia. Mimo że nieznajomy szedł piechotą, a pan Ryś i pan Michaś jechali konno, nie tylko nie dogonili nieznajomego, ale zaraz za pierwszymi zaroślami lasu zgubili jego ślad. Nieznajomy ze swoim dziwnym arrivederci znikł, jakby się rozpłynął w leśnym powietrzu. A oni jechali znowu zamyśleni. Konie zadowolone z cienia stąpały powoli brzuch koło brzucha i czasami tylko podrzucały łby do góry, odpędzając drobne, ale dokuczliwe leśne muszki, które zaplątywały się im w grzywy. Wreszcie pan Ryś przerwał milczenie i odezwał się, ale tak jakby zwracał się do nieznajomego, a nie do pana Michasia. To prawda. Celem naszego życia nie może być budzenie nieznajomych napotkanych w lesie. Zwłaszcza, że w innym przypadku mogłoby się to źle skończyć. Nagle obudzeni bywają furiatami. Tak, tak, powtarzał. A koń potakiwał mu podrzucaniem łba. To nie może być w żadnym razie celem życia. A już na pewno nie celem naszej podróży. Panie Michasiu! Zagrzmiał tak, że pan Michaś zatrzasnął się na swoim rumaku i o mało się nie wykopyrtnął. Spojrzał na pana Rysia jak uczeń wyrwany nagle z marzeń o niebieskich migdałach do tablicy. Tak, panie profesorze, ee, panie Rysiu, chciałem powiedzieć. Co jest celem życia? Celem życia, celem życia, no chyba żyć. Bardzo głębokie ujęcie sprawy, żyć. Ale życie jest rzeczą bardzo dziwną, panie Michasiu. Ot, dyndamy sobie na naszych szkapach. Ranek jest piękny. Powietrze czyste. Las szumi i pachnie. Tam, w zaroślach, czają się wilki, niedźwiedzie, rysie, kuny, zające i inne stworzenia. Jest tutaj cały album myśliwski, który panu, panie Michasiu, porwano i ukradziono.
Życie zwraca panu album myśliwski piękniejszy i prawdziwszy. Tamten był jeszcze pusty, choć z rozpoczętą powieścią. Ten pęka od własnego, gęstego życia. Czy celem naszego życia stanie się las, zwierzyna, róg myśliwski i strzelba? Pan Ryś potrząsnął swoim sękatym pistoletem, a pan Michaś poczuł, że fala nadziei podchodzi mu aż do gardła, ale pan Ryś odrzucił pokusy, które sam wywołał swoimi słowami. Nie, to wszystko odrzucamy. Żyjcie spokojnie, dziki, wilki, jelenie. Biegajcie swoją drogą. Nie uczynimy wam żadnej krzywdy. Pozwolimy wam dalej żyć, ponieważ ranek jest piękny, powietrze czyste, a las szumiący. Pan Ryś umilkł na chwilę i znowu jechali kawałek drogi w milczeniu. Polowania nie będzie, więc, więc co? Rozmyślał pan Michaś, a konie chrapały i stukały kopytami ten sam rytm jego myśli. Więc co? Więc co? Więc co? Żyć! Odezwał się znowu pan Ryś. Czyż to nie znaczy iść ku nieznanej przygodzie? Panie Michasiu, czy widzi pan ten zakręt leśnej drogi? O tam, za tą wysoką czarną choinką. Czy pan nie wie przypadkiem, co znajduje się za zakrętem? Nie, pan tego nie wie. I to właśnie znaczy żyć. Nie wiemy nigdy, co jest za zakrętem. A może tam czeka ów nieznajomy człowiek, aby nam wyjaśnić, co znaczą jego słowa. A może tam, za tym kopczykiem, leży w trawie pański myśliwski brulion z rozpoczętą ledwo powieścią. Czy nie z tego powodu postanowił pan wczoraj wieczorem utopić się albo udać się do gdzieniebądź? Pan Michaś musiał potwierdzić przypuszczenie. Wobec tego pojedziemy razem szukać pańskiego gdzieniebądź, do którego chciał się pan udać z rozpaczy. Tak właśnie robią wszyscy niegrzeczni chłopcy, obrażeni na świat, na rodziców, nauczycieli i kolegów. Wszyscy oni jadą do gdzieniebądź, chociaż nie wszyscy tam dojeżdżają. W tej chwili pan Ryś i pan Michaś minęli czarną choinkę na zakręcie drogi. Nie siedział tu nieznajomy człowiek, ani w trawie nie leżał myśliwski brulion, utracony przez pana Michasia, a las się kończył, a poprzez przerzedzające się już drzewa widać było w dali zarys miasteczka.